You have to end this. Do it. Kill me.
O nie. Nie będę go zabijał.
Enough killing. Idiot!
Hej, hej, hello. Z tej strony cwircwiru. Call of Cthulhu. Cthulhu, god damn it. Jesteśmy z Piercem w więźniu. Ostatnio wygnaliśmy tułacza będą Sarą, a później Poszliśmy spać teraz też, bo czemu nie? Będzie nam się coś śniło. Tak, będziemy w tym dziwnym, Lovecraftowym świecie snów teraz. Będziemy mogli się wydostać stąd.
Truth Seeker,
A nie, ten znowu przylazł.
I find you again.
No tak.
As promised, I come back to reiterate the offer of truth. As your mind expands and finally understands the true nature of the world, your perceptions change.
Dobra, teraz ją weźmiemy. Jest teraz blisko.
Are you ready to see your world and the ones that live in it as they truly are?
Ta, czemu nie? O, god damn it, skąd mam wiedzieć? <laughs>
Come, Truth Seeker.
To. <laughs>
Follow the path of the ultimate.
Śledztwo ze snu odblokowaliśmy. Wiedziałem, że mi teraz otworzą. Co, ja się topię?
I thought we were made of the same stuff, Detective. Fighters. Survivors. I never would have thought you so naive. It's all your fault. You could have stopped this whole thing. Your army buddies, the villagers, me. We're all in danger, as long as you're alive.
Zastrzeli. Czyli to jedno z rozwiązań, rozumiem? Cat, ty jest dziro. Nie lubimy jej.
I can't go to sleep. Keep having the same dream. Or should I say nightmare? That pain in my chest as if I was being skewered.
W sumie ty byłeś szybciej martwy niż ta doktor.
This silence. Then I wake up in the hospital bed alive.
That voice whispers in my mind. I keep hearing it, and I don't know how long I'll be able to resist.
Biedny Bradley. Chyba jedyny poczciwy glina w tym zapiedziałym miejscu. O, nasz obraz, nas.
Who are you, Truth Seeker? I may see you in my dreams. I still can't decide if you will be my doom or my liberation.
Jeszcze też nie wiemy, sir.
His fate. It may have been written for both of us, but I will fight for what is right.
Kto maluje takimi pociągnięciami pędzla? Edward Pierce, Private Investigator. O, będziemy grać teraz Cat? To ciekawe.
Dom, what happened?
Come, you'll want to hear what these two eejits have to say.
This better be interesting.
Seems like someone decided to grant you your deepest wish.
Cool.
A mutiny?
<laughs> Worse, they killed Chief West
Uuu.
and left his body in one of our warehouses.
You're kidding.
They're all yours.
Which one of you is dumb enough to kill a cop and throw him on my doorstep?
We don't know nothing.
The dead body in my warehouse disagrees.
We swear, miss, it's not us.
I don't have time for this. Spill it.
We've got nothing to do with it.
I want to know everything about the corpse over there, or I swear you will meet the same end.
If we speak to you, we're dead. If we don't speak to you, we're dead.
What? No!
Listen, miss, we didn't see what happened, but we heard. Noises and talkings, like. We've been betrayed.
By whom?
Go, look at the body.
Przez kapitana.
You'll find out for yourself.
Interesting. Let's go, Dom. Where is this workshop?
I'll go with you. He must be talking about the old boat repair workshop.
Release our friends, you bunch of picaroons. Yeah, they've done nothing wrong.
Apart from killing a cop on our turf.
That's hooey.
How do you know they killed him?
Do you want me to settle it with some lead?
Scurvy dog always threatening us.
Tylu chłopów, przecież by ich sklepali, jakby tylko chcieli, tak naprawdę.
Quieten these lunkheads down before I shiv the lot of them.
I'll take care of them. A bunch of liquor sponges aren't going to lay down the law round here.
I'll take a look at this workshop. Join me when you're finished.
Cool. To są moi ludzie, bo nie są ubrani jak rybacy. To są rybacy, bo są ubrani jak rybacy. To jest dom. Dobra, będziemy sprawdzać, co tu się dzieje. Better watch out. You better not cry.
Here we are. Here we are.
Dobra, obejrzę jeszcze sobie całe to miejsce w kola. No nic takiego chyba nie ma. Nic takiego nie widać. Kat jest bardzo silna psychicznie. Znaczy Pierce jest po prostu podatny na te wszystkie wizje i w ogóle, ale myślę, że Kat by sobie z tym poradziła tak racjonalnie i po prostu chciałaby wyrżnąć i tych złych, i tych dobrych. Później pójść gdzieś sprzedać alkohol. No tu jest Kriew dalej. A, tu, okej. Bardzo ładnie, Kat.
If someone had told me that one day West's work would kill him.
To pomyślał, nie? Taki był cwany. A teraz nie żyje. Dobra.
Someone moved the corpse here. Where did the murder happen?
Musimy iść zobaczyć.
We came from here.
No, czyli tędyk. A morderstwo musiało się stać tam dalej.
Down the stairs.
Tak. Tutaj. Tu jest najwięcej krwi takiej ciemnej. Chyba, tak? Nie, tu.
So this is where West was killed. What's that? What the fuck is that? Where did it come from?
To nie rybacy, to sekta go zabiła.
He wasn't alone. Who were those guys?
No, mackoryje. Już po tych przemianach swoich, po przebudzeniu.
There's only one man who smokes these gaspers. Fitzroy.
Kapitan. Tak, wiadomo było, że kapitan będzie z sekty.
You're not supposed to be here, Truth Seeker.
Sara?
What's going on outside?
What the fuck?
Next time comes close, gets one in the head.
Nice. Mogę strzelać. To uroczo. Czemu Sara tam była? Ktoś jeszcze chce podejść?
What the hell?
Dom, get out of here.
Go! I'll cover you. Die, you filthy rat!
Damn it!
Grubo. Dzieje się naprawdę grubo. Rozdział 12, ale teraz lecimy te rozdziały. Komisariat wyspy Darkwater. Pierce widział oczami Kat, dzieląc jej niepokojące odkrycia. Podczas poszukiwania mordercy policjanta kobieta została zaatakowana przez mieszkańców wyspy. Pierce nie wie, czy przeżyła. O, akcja się zawiązuje. Grubo.
Pierce, wake up.
O, Bradley, nice.
What happened?
Take that weapon, you'll need it. Sarah Hawkins, she... Ah!
What? Tell me!
My head! You're coming into my head!
Bradley, damn it, pull yourself together.
They got me. I can't resist any longer.
It's all right, Bradley. Just try to calm down. Everything is going to be fine.
Are you stupid? I'm telling you, I'm turning into one of them.
Bradley, trust me.
We lost, Pierce. They even got Sarah Hawkins. I was unable to stop her.
What do you mean, unable?
She left with the bookseller. He came back, alone. Told me she couldn't resist the call. The dockers told me later that they saw her going in the direction of the whaling station.
Damn it!
I'm turning, Pierce, into one of those things.
No! Keep fighting it, Bradley.
It's too late. You have to end this. Do it. Kill me.
O, nie. Nie będę go zabijał.
Enough killing.
Idiot! Yeah! Now go, you imbecile.
Okej, dostaliśmy dużo punktów, ja sobie je rozdać i poczytać. <laughs> Poczytalność nam zjechała trochę. Nie, zostaliśmy na psychotycznym, spoko. Myślę, że siła mi się teraz przyda. 9, a nie 9 punktów, a 6 potrzebne do siły maksa. Ale jesteśmy teraz silacze, ja cię kręcę. Instynkt czy elokwencja? No dobra, weźmiemy sobie elokwencję, może trzeba będzie kogoś przekonać do jakiegoś sensownego zachowania. Co się tu jest ten? Nic się tu nie zmieniło. Miejsca tylko nam dodali. Opuszczona kopalnia Sarah Hawkins wytropiła tułacza w tej opuszczonej kopalni. Ciała przemytników alkoholu i skrzynie wskazują na aktywność gangu Cat. Wiecie, co mnie pociesza? Że przynajmniej Cat jest nie z kultu. I to jest naprawdę miłe. Co ja tu jeszcze mam? Poczytalność. No co z nią? Wszystko już sprawdziłem z poczytalności przecież chyba, tak? Nie. Coś jeszcze? Gdzie? O, tu jest. Lewiatan powrócił, by znów torturować Pierce'a. Tym razem dokonany wybór pozwolił detektywowi poznać szokujące fakty na temat mieszkańców wyspy, których dotąd uważał za swoich sprzymierzeńców. Każdy fragment wiedzy wyniszcza coraz bardziej umysł Pierce'a, osłabiony już wcześniej przez wizualne i dźwiękowe halucynacje towarzyszące wizytom Lewiatana. Podczas tych spotkań poczytalność detektywa doznaje ogromnego uszczerbku. Istnieje groźba, że na dobre popadnie on w obłęd. Cool. Miejsce zbrodni. Ciało komendanta Westa zostało znalezione w magazynie znajdującym się na terenie Cat. Podążając śladem krwi, kobiecie udało się odkryć tożsamość zabójcy. Okazał się nim członek sekty siejącej zamęt na wyspie. Z drugiej strony nie widzę wytłumaczenia, jak Cat zdołała się dowiedzieć o kapitanie Fitzroyu, a szczególnie o Sarze Hawkins. Algernon Drake, który rzekomo miał być z nią w posiadłości, nie pojawia się w tej dziwnej układance. Mekolta. Colt 1911 AI, używany głównie, albo A1, używany głównie w siłach zbrojnych Stanów Zjednoczonych, solidna i skuteczna broń. Szkic martwej natury. Dobra. O nie, temu odwala. Dobra, spadajmy stąd. Grubo.
Sarah Hawkins was going to the whaling station.
Jak mam użyć broni na nim?
Stop. Oh, God. What am I doing?
No zabijasz ich, Pierce. Mordujesz mędy.
Thank you. How did you manage to get out of your cell?
Officer Bradley came to free me.
Bradley and his sense of justice.
Nice.
Where is he?
Nie mogę. Aha.
I'm sorry, officer. He's gone.
Did you?
No! When I left, he was still breathing.
Poor guy. I see you're out of bullets. Take these. Sullivan won't need them anymore.
Thanks.
Czemu mówię z takim echem dziwnym? Czyli nie wszystkich muszę zabijać. Nie wszyscy są źli.
What happened here?
Nie wiadomo.
What happened here?
Nic nie widać, ale burda w środku była ostra pewnie. Mgła się nasiliła. Samochody stoją. What the fuck? Zabije mnie? Nie. God damn it. Widzicie? On tu się zmienił wyglądem w rybaka.
Thank you. How did you manage to get out of your cell?
Mi się już miesza w oczach.
Officer
Bradley.
A,
I'm sorry.
Did you?
zostawiłem go.
No.
Oh, I see you.
Thanks.
Okej. Tutaj byłem tam. Ciebie zdejmuję. Co, nie mógł otworzyć? O, gramofon ktoś wpuścił w końcu. To miło. Nic tu nie ma takiego ciekawego.
It looks like an old seaway map.
Wszędzie są stare mapy, widzę. Dobra, sprawdźmy tą rekonstrukcję najpierw. O, ale robi się ciekawie, co? Cała trójka. Tak jest. I ciało Lewiatana.
And when they found me, they ate my flesh. And my flesh granted them powers and revelations.
No. Wszyscy zeżerli.
You are getting closer, Truth Seeker.
No, ciekawe. I oczywiście zielona lampa.
The most precious gift of all. The truth. The ultimate truth about life. If I prove able to resurrect life, then it will only be a matter of time before I know how to create it. It will be the end of gods, be they ancient and powerful.
No tak. Kapitana jestem ciekaw, ale nie mogę go kliknąć, szkoda.
Again approach the cult. Oracle or not, they will not get
No zależało mu na niej. Mimo wszystko. Ale beka, że to kapitan jest głównym jakby tym teraz. No. Sarah Hawkins i on przed nią.
You need a truth seeker. Someone with exceptional sensitivity to his dreams. This gift will lead him to this island. As I am the Oracle, I speak for him we cannot name.
Grubo. Ten symbol ciągle.
Track. Track the truth like the bloodhound you are.
Jestem w stanie zrozumieć, że to jest jakieś hipnotyzujące, ciekawe i pociągające, nie?
What has she done?
No bo tak jak w tym oku kosmos.
Steady, Captain. I'm not dying in this rat hole.
Cat?
Come on. If I find him.
Będziemy współpracować z Cat? O kurde.
What are you still doing here, Detective?
I need to go to the whaling station.
It's locked. You'll need a key to get there.
Right.
Go get me a first aid kit. I might have something for you.
You were chasing Fitzroy, but now you're here, injured.
How do you know? There were too many. Got us. If I don't get something to stop the bleeding, I'm a goner.
I'm coming back with a first aid kit.
Hurry up. I won't last long.
Okej, trzeba jej pomóc. O, jakie ładne muszelki. O, jakie ładne widoczki. Mamy czas. <laughs> Nie no dobra, trzeba znaleźć apteczkę. Where is apteczka? Muszę stąd wejść? Żeby znaleźć apteczkę? Trochę biednie. No jest klimat. Teraz ta wyspa ma jeszcze lepiej wygląda. No nie ukrywam. W aucie powinna być apteczka niby, nie?
Gdzie on idzie?
Who's there?
Kuźwa! Myślałem, że wcześniej się pojawi, że będzie ten. Po co chcesz ratować ich? Po co, Pierce? Trzeba ich wystrzelać. O, myślicie. No, idziemy głównym wyjściem, skoro tam nic nie ma. Wow, gro, halo! Opanuj lesie. Jest, zobaczcie do... A nie. Co się dzieje? Czemu tak nagle zwolniło? Opanuj się, już. Muszę do niego wleźć, tak o.
How many died because of this madness?
Serio. Już odpuściło, odpuściło. O, o. Nawet się nie będę zastanawiał w dupie. O, o. O. Gdzie ja znajdę apteczkę w tym syfie? Może gdzieś tu? Już nie żyje. Może do baru iść? Nie, mogę iść tu. Okej.
Hey, you! They got the boss. Nasty wound. I wanted to get her the first aid kit in the Hawkins warehouse, but there's one of those poor bastards in it. Too dangerous.
I'll see what I can do.
Mhm. Czyli już wiemy, gdzie jest ten apteczka. O kurde, nie trafiłem nawet w niego. Spanikowałem, ale to nic. <laughs> Mamy apteczkę. Apteczka na pewno się przyda. Ci opętani szaleńcy szlatują wszystko, co się rusza na Darkwatera. Ja zamierzam wyjść z tego ciała.
This should enable me to stop Cat's bleeding.
Cześć, Charles. Dobra. Wow, to mgła tak od razu uderza? Ostro. Zmienił się.
Hope his boss will have more luck.
No, trzeba się pośpieszyć i wrócić do Kat. O, fuck. Co, rzuci się coś na mnie teraz? No nie, jednak. O, o.
Shit. They're going to the whaling station. I'd better hide and wait until they're gone.
Ta, jajczekanie, proszę cię. <gasps> Fuck me.
Wow, co on taki uparty? Idź sobie. No kuźwa. Apartamenta. No i elegancko. Tup, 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 sobie przejedziemy tutaj. A gdzie jest ten dom cały? Umarł też? Fuck, muszę tu zleść na dół i przejść tymi. No tu muszę przejść. Tamtego trupa. Nic trudnego. Ja kiedyś grałem w Splinter Cella, ja wiem, co to znaczy się skradać. Dobra, biegnę.
Enough!
Fuck. Idzie jeszcze jakiś? Nie wiadomo. Dobra, zamykamy drzwi, idziemy do Kat. Kat się przemienia też to słabo, co? Nie, żyje, spoko.
Go get me a first aid kit. I might have something for you.
No to przecież mam wszystko, co potrzeba. Zachowaj apteczkę. Nie no, przyda nam się każda pomoc.
Here, take it.
Right. The entrance to the whaling station is behind the Hawkins warehouse.
Cool. Piers. Poczytalność spada zaś. Kurde, że to tak nie po kolei się pojawia. Nie wiem, że mi spadła jeszcze? Ja nie wiem, już zgubłem. To czytaliśmy, to czytaliśmy. No nie wiadomo. Nie wiadomo, o co może chodzić. Wskażówki. Ujawniona prawda. Nie mogę ufać już zmysłom ani logice. Stara mapa w biurze kapitana portu wywołała kolejne wizje. Ich liczba, realizm i charakter. Wszystko wskazuje na to, że są to w rzeczywistości halucynacje wzrokowo-słuchowe. Jednak zawarte w nich informacje pokrywały się z dowodami uzyskanymi w trakcie śledztwa, poczynając od cudownej zdobyczy. Jeżeli Hawkins, Fitzroy i Fuller faktycznie byli wtedy na pokładzie statku Scylla i to oni założyli sektę, ile naprawdę mają lat? Teczka, Colt, klucz przemytników. Ten klucz da mi Kat. Otwiera on drzwi do przejścia ukrytego na terytorium przemytników. Stamtąd mogę dotrzeć do stacji wielorybniczej. Dobra, Kat, to co? No nie odstrzelę cię, bo dałem ci apteczkę, ale na razie tutaj kończę. Tak. Zakończymy ten odcinek z tobą ranną. Jak wam się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie, udostępniajcie, zaznaczajcie dzwoneczki, buziaczki, babeczki. 3.
Co ma zostać
A ty też idź atakuj. Idź, idź, stój pod portem. Wszyscy tu będą. Wszyscy.